Cześć, a w tym materiale zrobimy sobie recenzję tego oto drona badawczego. Zapraszam do oglądania. No i mamy tutaj zestaw LEGO Creator trzy w jednym o numerze katalogowym trzysta dziesięć siedemdziesiąt jeden. Można by powiedzieć, że ten zestaw to już jest lekko archiwalny, ponieważ pochodzi on z dwa tysiące osiemnastego roku. Zawiera sto dziewięć elementów, a jego cena katalogowa wynosiła czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli chodzi o ten zestaw, to on już na moim kanale się pojawił, bo jest to zestaw z tego odcinka, który Wam teraz przypnę w karcie, gdzie kupiłem kilka zestawów za kilkadziesiąt złotych, ale to było już rok temu, ten wstęp do materiału był naprawdę w kiepskiej jakości. Jeszcze wtedy, jak nagrywałem ten wstęp, z tego co mnie pamięć nie myli, nie miałem nawet softboxów, ani żadnej lampki, żeby sobie ten materiał doświetlić, więc wyglądało to, myślę, dużo, dużo gorzej niż w tym momencie. No ale pora wrócić do tego zestawu i myślę, że w najbliższym czasie nagram sobie właśnie te wszystkie mniejsze zestawy, które w swojej kolekcji posiadam, bo chciałem je po prostu porozkładać na części. Jeżeli chodzi o ten dron badawczy, to widzimy go tutaj oczywiście na, jako główną konstrukcję, ale jeżeli chodzi o y, alternatywne konstrukcje, które myślę, że w tym materiale również sobie zobaczymy, to mamy tu jeszcze taką oto motorówkę bagienną i taki oto samolot śmigłowy, które mamy tu właśnie na boku jako dwie alternatywne konstrukcje. No i z tyłu mamy tutaj przedstawione, na, przedstawionego naszego drona badawczego, właśnie naszą motorówkę i nasz samolot. Więc tak oto prezentuje się te małe pudełko. Yy, już nawet nie pamiętam, co było w środku, bo dosyć dawno tego pudełka nie otwierałem. Chyba jak kończyłem ostatni, jak kończyłem właśnie nagrywać wtedy ten materiał, to tak to zamknąłem i tak to do tego czasu sobie tutaj w tym pudełku leży. No to co, ja idę zamieniać tę niewielką ilość elementów w gotowego drona badawczego i zobaczymy sobie go z bliska, jak już nasz dron będzie tutaj zbudowany. No i po krótkiej chwili, jak widzicie, nasz dron badawczy wylądował tutaj na tym stole i sobie go zrecenzujemy. Jakby to powiedzieć, dla Was to była chwila, a dla mnie aż dwa dni, ponieważ nagrywanie podczas tych upałów, które jeszcze były dwa dni temu, musiałem sobie odpuścić, bo normalnie było mi tak gorąco, że nie dałem rady. Teraz, kiedy to nagrywam, za oknem pada, mamy już dziewiętnaście stopni, więc możemy kontynuować sobie nagrywanie tego małego zestawu. No i mamy tutaj nasz dron badawczy, który wylądował. Jeżeli chodzi o ten dron badawczy, to może zacznijmy sobie jego recenzję tutaj od przodu. Jeżeli chodzi o to, no to mamy tutaj kabinę, czy też kokpit, do którego możemy sobie umieścić minifigurkę, ponieważ mamy tutaj na nią miejsce, jak i taki drążek do sterowania naszym dronem. To, co mi się w tej kabinie w zasadzie nie podoba, to tutaj to, że mamy te dwa study odkryte. No już mogli nam dorzucić tutaj dwa białe tile i jeden na jeden i byśmy sobie je tu mogli po prostu zabudować. Myślę, że wyglądałoby to ładniej. Oczywiście mamy szybkę i możemy sobie naszą kabinę tutaj zamknąć. Mamy również kamerę umieszczoną na boku, którą możemy sobie tutaj regulować góra-dół. To są informacje, które znalazłem na stronie Promoklocki, oczywiście, na którą Was serdecznie zapraszam. Link macie w opisie.
Mamy tu dwa śmigła, jedno z lewej, drugie z prawej i na tych śmigłach mamy zamontowane takie czerwone elementy transparentne. Bardzo ładnie one wyglądają, być może są to właśnie jakieś lampki ostrzegawcze, które sobie tutaj mrugają. Poza tym mamy tu dodatkowe dwie lampki, jedną czerwoną, drugą zieloną i one sobie tutaj pewnie też mrugają. Jeżeli chodzi o podwozie tego naszego drona badawczego, to jest ono zbudowane tutaj również z elementów technikowych. Możemy sobie go postawić, jak widzicie, przechylić do tyłu, do przodu. Tutaj nam się ten dron badawczy nie przewraca, ale jednocześnie służy to też jako chwytak, dokładnie tak jak mówię, jako chwytak. Tak wyczytałem właśnie na stronie Promoklocki z opisu tego zestawu. No i być może właśnie chodzi o to, że te, że te nogi możemy sobie złączyć i działają one jako chwytak i biorą jakiś materiał do badań. Tak oto prezentuje się nasz dron z przodu. Nie mam jeszcze bladego pojęcia, po co jest ten zaczep tutaj z tyłu. Myślałem właśnie podczas budowy, że tutaj coś przyczepimy, czym będziemy mogli właśnie wziąć jakąś próbkę na przykład, ale nie, tutaj po prostu wystaje nam ten element, no i nic do niego nie przyczepiamy. Myślę, co jeszcze tutaj bym chciał powiedzieć, ale w zasadzie chyba większość tu już została opowiedziana. No z tyłu jeszcze mamy taki pomarańczowy ogon i tak oto prezentuje się nasza pierwsza główna konstrukcja, którą zbudowaliśmy z tych elementów, czyli dron badawczy. Jedynym elementem, który mi tutaj został, to jest ta oto zębatka, która jak spojrzałem, to wchodzi tylko do konstrukcji z tym helikopterem, czy też samolotem raczej. W pozostałych konstrukcjach ona jest niewykorzystywana. Przewertowałem po prostu instrukcję w poszukiwaniu, czy nie minąłem tego elementu i gdzieś nie ma tutaj być zamontowany, ale jednak nie i tylko w jednej konstrukcji prawdopodobnie ta zębatka wchodzi. No i tak oto prezentuje się nasz dron badawczy. Myślę, że teraz oczywiście ja go rozłożę na części pierwsze i zbuduję kolejną konstrukcję, którą za chwilkę sobie zobaczymy. No i już po chwili nasze elementy z drona badawczego zamieniły się w tę oto motorówkę bagienną i powiem Wam, że jestem pozytywnie zaskoczony, bo na opakowaniu, jak i w instrukcji, ta motorówka jakoś do mnie w ogóle nie przemawiała. Wydawało mi się, że te konstrukcje są takie już naprawdę okrojone, a ona wygląda całkiem, całkiem przyzwoicie. Tak samo jak w przypadku drona badawczego mamy tutaj miejsce dla naszej jednej minifigurki. No i tak samo ma tutaj jeden drążek do sterowania naszą motorówką. Tutaj mamy zastosowane dwa transparentne serki, które pewnie imitują szybę tej motorówki. Przód oraz boki. Tutaj nie mamy tak naprawdę nic ciekawego. Tak samo jak w przypadku drona mamy również dwie lampki, czerwoną i zieloną. Z tyłu mamy właśnie taki napęd. <laughs> Po raz kolejny pojawia się nam to śmigiełko, więc całkiem fajnie tutaj wygląda, że ta motorówka bagienna, nawet gdyby chyba osiadła i się gdzieś zaczepiła, to tutaj turbo włączamy tym wiatrakiem i ją pęd powietrza tutaj wypycha. Także całkiem fajnie to wygląda. U góry mamy jeszcze chyba zamontowaną jakąś lampę, gdyby tak musiała poruszać się nasza motorówka bagienna w nocy. Poza tym wygląda ona naprawdę, naprawdę przyzwoicie. Jedynym minusem chyba To jest ta garść elementów, która została, no i przede wszystkim została nam tu szyba. W sumie w motorówce to chyba aż tak znowu szyba nie jest potrzebna, ale mamy tutaj dwa takie właśnie elementy, które osłaniały śmigło, no i one tutaj zostały. Być może udałoby się wykorzystać to i zmontować tutaj podwójny taki napęd śmigłowy. Myślę, że całkiem fajnie by to wyglądało. Na pewno ta motorówka z tyłu byłaby tutaj zdecydowanie, zdecydowanie większa, no ale Lego nam tutaj zafundowało tylko jedną taką, taki napęd, no i tak to też zbudowałem. Więc teraz rozbiorę tą motorówkę bagienną na części pierwsze, no i składam trzecią konstrukcję. No i jak widzicie, już po chwili nasz samolot śmigłowy wylądował. Mamy tutaj trzecią konstrukcję z tego zestawu. Jeżeli chodzi o tą konstrukcję, to na pewno podoba mi się to, że mamy właśnie tu użyte obydwa te śmigła, gdzie przy motorówce bagiennej użyte było tylko jedno, jak i również została tu wykorzystana ta zębatka, która została mi po zbudowaniu głównej konstrukcji, jak i kolejnej, czyli drugiej, czyli motorówki bagiennej. Jeżeli chodzi o przód, no to mamy tutaj właśnie te śmigło jedno, ta zębatka, mamy po raz kolejny transparentne serki jako szyba. Nie rozumiem tutaj trochę tego jumpera, który został tu zastosowany. Mamy oczywiście śmigła, mamy dwie lampki ostrzegawcze, czerwoną i zieloną. Tutaj być może te, te transparentne czerwone elementy również robią jako jakaś lampka. No i znajdziemy tu również ogon z kolejną pewnie lampką sygnalizacyjną. No i tak oto prezentuje się nasza trzecia konstrukcja, czyli ten samolot śmigłowy. Jeżeli chodzi o mnie, to mam wrażenie, że ten samolot wypada najgorzej z wszystkich trzech konstrukcji. Jeszcze może przejdźmy do elementów, które nie zostały tutaj w tym zestawie wykorzystane. No i po raz kolejny jest ich dosyć sporo. Szybka tak naprawdę jest używana tylko i wyłącznie w pierwszej konstrukcji, czyli właśnie w dronie badawczym. Poza tym cały czas ona nam tutaj zostaje. No jeżeli chodzi o podsumowanie tego materiału i tego zestawu, to na pierwszym miejscu oczywiście bez dwóch zdań ląduje tutaj dron badawczy. Na drugim miejscu motorówka bagienna, która po zbudowaniu dużo bardziej przypadła mi do gustu niż w tym momencie, kiedy ją widziałem na opakowaniu, czy też instrukcji składania. No a na trzecim miejscu ten oto samolot śmigłowy, czyli tak jak, tak jak ustawione było to w materiale, tak samo przypadły mi te konstrukcje do gustu, od najlepszej do najgorszej, oczywiście w mojej opinii. Jeżeli chodzi o ten materiał, myślę, że to byłoby wszystko. W tym momencie mogę sobie już przynajmniej ten zestaw rozłożyć na części. Oczywiście, jeżeli materiał się spodobał, zachęcam do zostawienia łapki w górę, napisania komentarza pod tym filmem, zachęcam również do subskrypcji mojego kanału wraz z dzwoneczkiem, a na dzisiaj to już wszystko. Dzięki za oglądanie. Cześć!